Czy ktoś może wytłumaczyć mi, jaki jest sens bycia obsesyjnym na punkcie czystości? W sensie mam na myśli ludzi, którzy sprzątają kilka razy dziennie, wszystko musi być wylizane, wszystko musi być krystalicznie czyste. Jaki jest sens waszego życia? Dlaczego nie możecie znaleźć sobie lepszego hobby? Bo czystość i ogólnie te wszystkie takie rzeczy typu sprzątanie i jakby mienie wszystkiego idealnie, wiecie, perfekcyjnego, że tak powiem, w domu jest bez sensu, ponieważ wiadomo, że te rzeczy się zużywają i my też korzystamy z, wiecie, kuchni, łazienki, więc dlaczego mielibyśmy sprzątać codziennie? Jakby mówię o tym, ponieważ zdałam sobie sprawę, że wielu ludzi ma problem z czystością. Nie dlatego, że są brudni, tylko dlatego, że boją się być brudni i dlatego sprzątają cały czas. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że ci ludzie dosłownie odkurzają na przykład, nie wiem, 5 razy dziennie, albo po prostu wszystko muszą mieć, wiecie, idealnie wyczyszczone w kuchni, tak? Jakby nie może być żadnej plamy nigdzie. I te osoby wycierają się papierem toaletowym. Nie używają wody, bo skorzystają z toalety. Oni noszą gówno na sobie, na swojej skórze przez cały dzień. I ci ludzie mają obsesję na punkcie sprzątania. W sensie, wiecie co mam na myśli? Ja wiem, że to nie jest popularne w Polsce, żeby korzystać z bidetu, ale z drugiej strony, jak o tym pomyślimy, to większość ludzi nosi gówno na swoim ciele. I to jest najzabawniejsze, ponieważ właśnie te osoby, ponieważ znam osobiście takie osoby, które mają obsesję na punkcie czystości w domu, nie używają bidetu, nie używają wody, potem żeby się po tarciu się tak w łazience, więc jakby kto tu jest kurwa brudny? Okej? Ja będę z wami szczera, ja nienawidzę sprzątać, moim zdaniem to jest największa strata czasu. To nie tak, że żyję w brudzie, ponieważ mam czyste mieszkanie, moim zdaniem jestem czysta, ale trochę też w inny sposób, że tak powiem, ponieważ ja mam obsesję na punkcie czystości moich zębów. Ja czyszczę moje zęby 2-3 razy dziennie, potrafię, w przeszłości miałam zęby nawet 4 razy dziennie. Zawsze staram się mieć czyste włosy, dlatego zawsze używam też suchego szamponu, żeby w razie co, gdy widzę, gdzie mam gdzieś tłuste włosy, że mogę sobie go, wiecie, z niego skorzystać, żeby po prostu nie być brudną, kiedy idę na ulicę. Zawsze używam dużo mydła i też używam balsamów do ciała, żeby ta skóra po prostu ładnie wyglądała, żeby nie była, wiecie, sucha. I te osoby, które zazwyczaj mają też obsesję na punkcie czystości, tego nie robią. Jakby znam osoby, które mają obsesję na punkcie bycia czystym, w sensie w domu, a mają brudne włosy, mają brudne ubranie, co jest zabawne, ponieważ jakby to jest tak naprawdę zaprzeczenie tego, w co oni wierzą. I ci ludzie, którzy naprawdę są takimi pedantami, że na przykład jeśli widzą, że coś jest brudne, nawet nie u siebie w domu, tylko u kogoś innego, to chcą to wyczyścić, po prostu chcą posprzątać, to jest po prostu choroba psychiczna. I moim zdaniem to powinno się leczyć, tak, ponieważ to nie jest normalne, żeby mieć obsesję na punkcie takich rzeczy, które tak naprawdę nie zagrażają naszym życiom, ponieważ bądźmy szczerzy, to nie chodzi o to, żeby wyczyścić dom z karaluchów, ponieważ to wiadomo jest problem, tylko chodzi o to, że po prostu gdzieś tam jest gdzieś plamka brudnego, coś się wylało, a naprawdę jest bardzo małe i nieważne, nikomu nie zagraża, nie zagraża nikomu, wiecie, to nie jest, to nie zagraża to twojemu życiu. Moim zdaniem ja mam do tego takie podejście, ponieważ podróżowałam po tak wielu krajach, które są brudne, że tak powiem, gdzie po prostu jest gorąco, tak jakby jest dużo pleśni w domach i ja wiem, jak wygląda brud w domu. Brud w domu to znaczy mieć pleśń albo grzyb w domu. To znaczy mieć szczury, karaluchy w domu, chodzące robaki, mrówki. To jest brudny dom. Nie dom, gdzie po prostu ktoś nie do końca, że tak powiem, czyści wszystkie plamki po herbacie gdzieś tam się rozlały, albo to odkurza codziennie, albo raz w tygodniu. To nie jest brudny dom. Ktoś, kto odkurza raz na 2 tygodnie, czy nawet rzadziej, albo po prostu ktoś, kto nie ma takiej obsesji na punkcie mienia wszystkiego idealnie czystego, nie jest chory psychicznie, to osoby, które faktycznie sprzątają cały czas, są nienormalne. I powiem wam jedną rzecz, ja widziałam takie badania w internecie, że to, co wdychamy, kiedy sprzątamy, tak, te wszystkie środki czystości, to jest teraz bardziej szkodliwe niż dym z papierosów. Pomyślcie o tym, że tak naprawdę wasze czyste życie tak naprawdę nie jest wcale takie dobre dla was, okej? I również uważam, że ci, którzy mają fobię przed brudem, mają fobię, wiecie, przed zarazkami, po prostu chcą czuć pewną kontrolę nad swoim życiem, dlatego tak bardzo chcą mieć czysto, ponieważ to jest jedyna rzecz, jaką mogą kontrolować. I to jest prawda, ponieważ ci ludzie, którzy zazwyczaj są pedantami, to są osoby, które czują, że są słabe, są niesilne, jakby nie mogą sobie poradzić ze swoim losem, swoim życiem, nie wiedzą, jak sobie radzić ogólnie z tym, kim są. I jedną rzecz, jaką mogą kontrolować, to czystość w domu. Ponieważ bądźmy szczerzy, każdy z nas chce coś kontrolować. I w naszej cywilizacji tutaj zachodniej czystość jest czymś, co jest dosyć ważne, tak jakby każdy mówi, żebyśmy byli czyści, tak jakby promują te wszystkie środki czystości i tak dalej, czyste, idealne domy, ponieważ to jest jakby jedyne miejsce w naszym życiu, gdzie po prostu możemy mieć taką własną kontrolę, ponieważ jeśli masz pracę na etacie, to gdzie ty masz kurwa kontrolę w swoim życiu? Nie masz żadnej, bo jesteś po prostu pionkiem systemu. Będę z wami szczera również, uważam, że to jest prawda, ponieważ kiedy byłam na przykład w Iranie, tam ludzie nie mają wolności, tak? Tam jest totalitaryzm, tam po prostu rząd ma całą, pełną kontrolę nad ludźmi. I co ci ludzie robią? Oni akurat nie sprzątają bardzo, są trochę brudni, trochę Hindusi, ale oni uwielbiają ptaki. I każdy Irańczyk ma w domu ptaka w klatce, jakaś papuga, kanarek.
I zawsze zastanawiam się dlaczego i teraz już wiem. Ponieważ mienie takiej papugi w klatce, która nie może nigdzie polecieć, daje ci w pewnym sensie taką kontrolę nad kimś. O wow, jakby to jest mój ptak, w mojej klatce, należy do mnie, ja decyduję, co on zje i kiedy. Ponieważ ci ludzie, ci sami ludzie nie mają żadnej kontroli nad własnym życiem. Oni żyją w kraju, gdzie rząd może ich zabić bez powodu, gdzie po prostu jest strach, gdzie jest po prostu ciemnota i taki ptak daje po prostu im trochę więcej władzy, tak? Władzy nad czymś, nad kimś, bo w swoim życiu nie mają żadnej władzy. Więc co kraj to obyczaj, moim zdaniem pedantyzm powinien być leczony tak psychiatrycznie i uważam, że takie osoby po prostu nie dość, że krytykują ludzi, którzy nie sprzątają tak jak oni, mówią, że są leniwi i tak dalej, ale moim zdaniem, teraz co powiem, będzie mega, będzie mega ostre. Najbogatsi ludzie, jakich poznałam w moim życiu, oni w domach mają brud. Albo mają sprzątaczy, którzy przychodzą i czyszczą za nich, ale można powiedzieć, że tak są brudni. Ponieważ sprzątanie jest żałosne. Pomyślcie sobie, jak żałosne jest sprzątanie. Jakby jesteś twoją własną służącą, kiedy sprzątasz, nie? Więc ci ludzie, którzy mają inne priorytety w życiu, oni po prostu nie będą skupiać się na drobiazgach jak sprzątanie. Albo kogoś wynajmą, albo nie wynajmą i będą żyć w brudzie, okej, ale zarabiają pieniądze, a mają więcej czasu na inne, ważniejsze rzeczy. I to jest prawda. Najbogatsi ludzie, jakich poznałam, niekoniecznie, wiecie, milionerzy, tylko po prostu ludzie, którzy mają dobre pieniądze, którzy cieszą się życiem, oni nie sprzątają. I również nie są czyści. Nie są. Po prostu nie są. I to jest bardzo zabawne, tylko też mnie to trochę bawi, że ludzie mają obsesję na punkcie sprzątania i ci sami ludzie, którzy to robią, są biedni. Są biedni, ponieważ cały czas przeznaczają na sprzątaniu, a nie na zarabianie pieniędzy. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten film Wam pomógł w czymkolwiek. Chciałam po prostu wyrazić, co sądzę, bo jestem zdruzgotana tym, jak ludzie marnują swoje życie na sprzątaniu cały czas. <laughs> Więc do zobaczenia w kolejnym filmie.